Siemano, dzień dobry, raz jeszcze, to my. Mamy dla Was taką pierdółkę, a właściwie dwie eleganckie węże do chłodnicy. Coś, co właściwie już się sprzedaje u nas. Udało się namówić jednego człowieka, żeby nam takie węże wyprodukował. To jest set pierwszy testowy. Co prawda już te węże mamy założone na samochód. Kiedy to oglądacie, my sobie testujemy, zakładamy to dzisiaj do mojego wozu. Za chwilkę Wam pokażę porównanie, jak wygląda ten zużyty 18-letni wąż, bo właściwie mam go chyba od początku samochodu, czyli jest oryginalnie jakby z tym wozem wyszedł. Jak wygląda w stosunku do zupełnie nowego. Natomiast czemu to udało nam się zrobić? Bo są te węże niedostępne w ASO, nie da się ich już zdobyć. Używka to też jest zawsze loteria, też nie każdy ma. Więc tu mamy pierwszą prototypową wersję, każde kolejne i te, które będziemy zamawiali już dla Was, powinno się udać, że będą z naszym logiem elegancko przy okazji. Druga część jest to wąż do termostatu, który wychodzi z termostatu do chłodnicy. Wymieniamy obydwa i tak naprawdę chyba mamy ten temat węży na wieki i dożywotnio. Myślę, że te węże przeżyją samochód, więc bez problemu zakładamy, będziemy testować. Spróbujemy to założyć też na oryginalnych opaskach. One są na wieki, zaciskają się bardzo mocno, natomiast różnie z tymi skręcanymi to bywa. Woda jest istotna, tym bardziej, że gdzieś pojedziemy w trasę, lepiej, żeby nam woda nie wyciekła. Także idziemy na stół, ja Wam pokażę z bliska porównanie tych węży stary z nowym i montujemy. Pokażemy Wam teraz z bliska, jak wyglądają te węże. Mniej więcej tak. Oczywiście kształt nieco może się różnić ze względu na to, że to jest wąż, który ma, jak już wspomniałem, bardzo dużo czasu. Ten jest w nieco lepszej kondycji, gdyż parę lat temu go już wymieniałem. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, zobaczcie, teraz możesz pokazać bliżej, jak ten wąż wygląda, jaki on już jest pofałdowany, jaki jest spuchnięty miejscami przez swoje lata. I też tutaj ciekawostka, widać bardzo dobrze, jak lekko ocierał o budowę od wentylatora. Tutaj ma już jakieś przetarcia. Więc tak naprawdę jak kupujecie używane węże, to one mogą być w bardzo podobnym stanie. I oczywiście na przetrwanie jakieś tam kilka dni jest to dobry pomysł w jakiś tam sposób. Natomiast no, montując nasze silikonowe węże, będziecie mieli spokój na dożywotkę tak naprawdę. Także my to zakładamy, słuchajcie, i zaraz się widzimy koło wozu z powrotem z zamontowanymi wężami. Spróbujemy pokazać, jak to wygląda po samym montażu. Węże, słuchajcie, mamy założone. Pokażemy Wam teraz, jak to wygląda na wozie, chociaż no pewnie niewiele będzie widać. Natomiast na pewno zobaczycie, że elegancko pasują praktycznie tak jak oryginały. Ja sobie wziąłem czarne ze względu na to, że kiedyś po kilku różnych modyfikacjach stwierdziłem, że za dużo koloru też trochę kulawo wygląda. Także operator, zapraszam. Najpierw pokażemy ten.
Opaski, jakie zastosowałem do tego węża, to są klasyczne Amerykany z FMIK, natomiast tylko i wyłącznie dlatego ze względów wizualnych. Możecie sobie spokojnie założyć te, które są oryginalnie tutaj, na pewno są na wieki, natomiast no, ja po chłopsku ciągnę za ten wąż, nie ma chuja za przeproszeniem, żeby to się w jakikolwiek sposób stąd oderwało, zdjęło, odkręciło, cokolwiek. Więc myślę, że jest git. Natomiast drugi wąż, zobaczmy, czy to w ogóle będzie widać w tym świetle. Widać elegancko, czekaj, zablokujemy sobie ekspozycję, pięknie. Zobaczcie, wężyk to jest to. Tu mamy go założonego z jednej strony na chłodnicę, z drugiej strony mamy założone na co? Na chłodnicę oleju. Poprawimy sobie troszkę tutaj obiektyw, żebyśmy mogli tu zobaczyć. Cyk. Pięknie. Widzicie, tam jest ładnie opaska. Zaraz będziemy składać całą resztę elementów. Tutaj nam się czerwony kłania pięknie, short shifter, to też polecam zakupić sobie, jak ktoś ma taki wóz. No i co? Składamy, zalewamy zaraz płyn i jedziemy dać w palnik. REVOPERFORMANCE na Facebooku, REVOPERFORMANCE na Instagramie, albo piszcie do mnie bezpośrednio, myślę, że każdy z imienia, nazwiska mnie zna. Ogarniamy wąż, węże na zamówienie, także każdy będzie mógł sobie mieć coś, co spełnia swoją funkcję i będzie dożywotnio i na wieki. Narka!